Pochwycenie dwudziestego trzeciego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Prawda o tym, o czym wszyscy mówią. Wyobraź sobie, że budzisz się pewnego dnia i odkrywasz, że miliony ludzi zniknęły z ziemi w mgnieniu oka. Samochody bez kierowców, rozbijające się samoloty, szpitale w stanie zapaści, zrozpaczone rodziny. Oto scenariusz, który wielu uważa za nieuchronny we wrześniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku, kiedy to, jak głosi wirusowa przepowiednia, ma nastąpić pochwycenie. W ostatnich dniach zaczęła krążyć przepowiednia, która niepokoi wielu ludzi. Niektórzy sprzedają wszystko, co posiadają, inni gromadzą żywność i wodę, a są nawet tacy, którzy żyją w strachu przed tym, co ma nadejść. Niektórzy myślą, że cały świat zmieni się w ciągu kilku godzin. Ale czy te reakcje mają jakieś podstawy, czy też stoimy w obliczu kolejnej wielkiej iluzji? Faktem jest, że ta data jest bezpośrednio związana ze starożytnym świętem biblijnym, które od wieków budzi debaty na temat czasów ostatecznych. Wielu widzi w tym wyraźny znak, że ten moment się zbliża, co zrodziło zarówno nadzieję, jak i rozpacz. Ale czy Bóg naprawdę chciał, abyśmy znali dzień, w którym wszystko się wydarzy? Kwestia jest zbyt poważna, by ją ignorować. Mówimy o czymś, co może zmienić twój sposób postrzegania, twoją wiarę, twoje życie, a nawet twoją wieczność. Istnieją prawdy, które Biblia już nam objawiła, ale także pułapki, które mogą odwrócić naszą uwagę od tego, co istotne. Zanim wyciągniemy wnioski, musimy spojrzeć na słowo i odkryć, co naprawdę się liczy. Ostatnio na sile przybrała wirusowa przepowiednia, twierdząca, że pochwycenie nastąpi dwudziestego trzeciego lub dwudziestego czwartego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Ta wiadomość rozprzestrzeniła się szybko, wywołując intensywne emocje i skłaniając wielu do radykalnych postaw, sprzedaży majątku, porzucenia projektów i rozpaczliwego przygotowywania się. To pokazuje, jak bardzo lęk przed przyszłością może zwieść ludzkie serce, pokładając wiarę w ludzkich kalkulacjach, a nie w wiecznym Słowie Bożym. Biblia ostrzega nas, że w dniach ostatecznych wielu da się ponieść wiatrom nauki i plotkom. Efezjan cztery czternaście. To zachowanie pełne strachu i pośpiechu pokazuje, jak bardzo serce może skupić się na ludzkich przepowiedniach, a nie na drodze Ducha Świętego.
Gdy ludzie zaczynają wyznaczać daty, widzimy więcej paniki niż nadziei, więcej zamieszania niż budowania. Zamiast pokoju rezultatem jest duchowa niepewność. Musimy pamiętać, że wiara nie opiera się na plotkach czy spekulacjach, ale na solidnym fundamencie prawdy objawionej w pismach. Prawdziwe oczekiwanie chrześcijanina nie powinno być związane z datą w kalendarzu, ale z obietnicą Pana, który przyjdzie jak złodziej w nocy, bez uprzedzenia. Pierwsze listy do Tesaloniczan pięć dwa. Wezwanie nie polega więc na życiu w rozpaczy, ale na stałej duchowej czujności, ufając, że On wypełni swoje słowo w swoim doskonałym czasie. Wielu powiązało przepowiednię pochwycenia ze świętem Trąb, jednym z najważniejszych świąt w kalendarzu żydowskim. To święto, zwane również Rosh Haszana, obchodzono przy dźwięku szofaru, zwiastując nowe początki i wzywając lud do pokuty. Nic dziwnego, że wielu chrześcijan widzi w tym silny symbolizm proroczy, ponieważ Biblia wspomina, że pochwycenie nastąpi przy dźwięku ostatniej trąby. Pierwsze Koryntian piętnaście pięćdziesiąt dwa. To prawda, że święta biblijne niosą w sobie prorocze cienie, które wskazują na Chrystusa i wydarzenia końca czasów. Pascha na przykład zapowiadała ofiarę baranka, a Pięćdziesiątnica wylanie ducha. W tym sensie święto trąb może nas rzeczywiście uczyć o czujności, pokucie i oczekiwaniu na powrót Pana. Jednakże nie możemy popełnić błędu, przekształcając te symbole w ustalone daty, które podsycają spekulacje i zamieszanie. To, co Bóg chciał nam zostawić, to nie szczegółowy plan z datami, ale duchowe znaki, które budzą naszą świadomość. Trąby zarówno w Starym, jak i Nowym Testamencie zawsze oznaczały momenty alarmu, zwołania i sądu. Dlatego ważniejsze od szukania dokładnego dnia jest zrozumienie przesłania. Pan wzywa nas, byśmy przebudzili się z duchowego snu, bo w każdej chwili może zabrzmieć trąba. Na przestrzeni dziejów wielu ludzi próbowało ustalić datę pochwycenia lub końca świata. William Miller w tysiąc osiemset czterdziestym czwartym roku zgromadził tysiące zwolenników, którzy z niecierpliwością oczekiwali wielkiego dnia, ale przeżyli to, co nazwano wielkim rozczarowaniem. Wieki później Harold Camping przewidział pochwycenie na dwa tysiące jedenasty rok i ponownie miliony zostały zwiedzione. Wielu sprzedało swoje domy i opróżniło oszczędności.
Rezultat był ten sam. Frustracja, drwiny i dyskredytacja w oczach świata. Te porażki przypominają nam o niebezpiecznym schemacie. Gdy ludzie próbują zastąpić boskie objawienie własnymi kalkulacjami, rezultatem jest zawsze upadek. Jeremiasz czternaście czternaście już ostrzegał, że fałszywi prorocy prorokują wizję ze swojego serca, a nie z ust Pana. Innymi słowy, to nie pierwszy raz, gdy lud Boży jest zwodzony przez przepowiednie pochodzące od ludzi, ale bez źródła w Bogu. Dlatego potrzebujemy rozeznania, aby nie powtarzać tych samych błędów. Największym niebezpieczeństwem jest nie tylko samo oszustwo, ale duchowe konsekwencje, jakie ono pociąga za sobą. Wielu, widząc, że takie przepowiednie się nie sprawdzają, traci wiarę, oziębia się w swoim chodzeniu z Bogiem lub staje się sceptyczna wobec proroctw biblijnych. Ale porażka nie leży w Słowie Bożym, leży w ludzkiej arogancji, która chce wiedzieć to, co, co sam Chrystus powiedział, że nie zostanie nam objawione. Prawdziwy uczeń nie żyje z kalkulacji, ale z posłuszeństwa i wierności. Jezus nie pozostawił żadnych wątpliwości, mówiąc o swoim powrocie. W Ewangelii Mateusza dwadzieścia cztery trzydzieści sześć oświadczył: A o tym dniu i godzinie nikt nie wie, ani aniołowie niebiescy, ani Syn, tylko sam Ojciec. Ten werset powinien wystarczyć, by uciszyć wszelkie spekulacje. Chrystus jasno stwierdził, że dokładny moment Jego przyjścia nie jest w zasięgu ludzkości, ale należy wyłącznie do suwerenności Ojca. W Dziejach Apostolskich jeden siedem, gdy zapytano Go o przywrócenie Królestwa Izraela, Jezus odpowiedział: Nie wasza to rzecz znać czasy i chwile, które Ojciec w swojej mocy ustanowił. Widzimy tutaj, że troską chrześcijanina nie powinno być rozszyfrowywanie ukrytych dat, ale posłuszeństwo wezwaniu do bycia wiernym świadkiem. Celem nigdy nie była ciekawość, ale misja, nigdy spekulacja, ale przygotowanie. Ostrzeżenie Jezusa chroni nas przed dwoma niebezpieczeństwami: rozczarowaniem i rozproszeniem. Ci, którzy upierają się przy ustalaniu dat, są rozczarowani, ponieważ nieuchronnie się mylą. A ci, którzy mają obsesję na punkcie spekulacji, rozpraszają się, tracąc cenny czas, który powinien być zainwestowany w królestwo. Mistrz wzywa nas, abyśmy zawsze byli gotowi nie na ustalony dzień w ludzkim kalendarzu, ale na dowolny moment, w którym zdecyduje się zabrać swój Kościół.
Historia dowodzi, że wszyscy, którzy próbowali ustalić daty pochwycenia, ponieśli porażkę. I nie był to tylko błąd w obliczeniach, ale duchowe rozproszenie, które odwróciło wzrok chrześcijan. Zamiast żyć w świętości i w komunii z Panem, wielu zaczęło żyć w panice, uwięzieni w plotkach, a nawet w obsesji, poświęcając więcej czasu przepowiedniom niż modlitwie i słowu. Wróg wie, jak wykorzystać te fałszywe oczekiwania, aby osłabić wiarę. Apostoł Paweł ostrzegał już w drugim liście do Tesaloniczan dwa dwa, aby wierzący nie dawali się zwieść plotkom, ani łatwo poruszyć rzekomym objawieniom. Celem oszustwa jest właśnie to – odebrać pokój serca i odwrócić oczy od Chrystusa. Gdy niepokój o datę zajmuje miejsce żywej nadziei, duch staje się niewolnikiem strachu, a duchowa czujność zostaje zastąpiona przez zmartwienie. Ten rodzaj rozproszenia jest niebezpieczny, ponieważ na pozór wygląda jak zapał, ale nim nie jest. Ludzie mogą wydawać się bardzo oddani, gdy gonią za nowymi przepowiedniami, ale w praktyce marnują swoją energię na coś, co nie buduje. Prawdziwe przygotowanie nie rodzi się z niepokoju, ale z codziennego posłuszeństwa Bogu. Dlatego, zamiast gonić za nowymi datami, jesteśmy wezwani, by żyć mocno w Panu, wzrastając w świętości i trwając w niezachwianej wierze. Gdy pojawiają się plotki o dacie pochwycenia, wielu spieszy się z zewnętrznymi przygotowaniami, gromadzą żywność, kupują zapasy, porzucają pracę, a nawet pozbywają się swojego mienia. Chociaż te postawy mogą wydawać się roztropne, ujawniają serce bardziej zwrócone ku strachowi niż ku wierze. Słowo Boże nigdy nie nakazało nam przygotowywać się przez gromadzenie ziemskich zasobów, ale przez utrzymywanie naszych serc blisko Pana. Prawdziwe przygotowanie jest duchowe. Paweł przypomina nam w pierwszym liście do Tesaloniczan cztery siedemnaście, że zostaniemy pochwyceni, aby spotkać Pana i tak zawsze z Nim będziemy. Oznacza to, że podstawowym warunkiem nie jest posiadanie zapasów żywności czy pieniędzy, ale bycie odzianym w szaty sprawiedliwości, obmytym we krwi baranka. Różnica między tymi, którzy zostaną wzięci, a tymi, którzy pozostaną, nie będzie zależeć od zewnętrznych zapasów, ale od serca oczyszczonego przez łaskę. Dlatego wielkie pytanie nie brzmi, czy mam wodę i jedzenie, aby stawić czoła chaosowi, ale czy żyłem w świętości przed Bogiem? Pochwycenie nie zabierze najlepiej przygotowanych po ludzku, ale tych, którzy pokutowali, pozostali wierni i zostali przemienieni przez Ducha Świętego. Podczas gdy wielu wydaje swoją energię na to, co zewnętrzne, wezwanie Chrystusa jest jasne. Dbajmy o wnętrze, bo to serce czyste ujrzy Boga. Mateusz pięć osiem.
Przecież wielkim przesłaniem Jezusa nie jest to, abyśmy odkryli, kiedy powróci, ale abyśmy zawsze byli gotowi. W Ewangelii Mateusza dwadzieścia cztery czterdzieści dwa mówi: Czuwajcie więc, bo nie wiecie, o której godzinie Pan wasz przyjdzie. Czuwanie jest codzienne, nie zależy od plotek ani ludzkich kalkulacji. Wierny uczeń żyje tak, jakby mógł spotkać Chrystusa w każdej chwili, nie potrzebując przepowiedni, aby obudzić swoją wiarę. Ta czujność nie jest bierna, lecz aktywna. Oznacza życie w świętości, utrzymywanie życia modlitewnego, pozostawanie w stałej komunii z Duchem Świętym i wypełnianie misji, którą Pan nam powierzył. Jezus zostawił wielki nakaz jako polecenie. Głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Mateusz dwadzieścia osiem, dziewiętnaście do dwudziestu. Prawdziwe przygotowanie nie polega na pilnowaniu dat, ale na pilnowaniu słowa, niosąc zbawienie zgubionym i budując Kościół. Zatem to nie data ma znaczenie, ale stan serca. Nie powinniśmy żyć w lęku przed plotkami, ale być gotowi w każdym czasie. Stała czujność stawia nas w pozycji wiernych sług, którzy oczekują Pana z radością, a nie ze strachem. Bo gdy zabrzmi trąba, nie będzie już czasu na przygotowania, a jedynie na to, by zostać znalezionym gotowym lub nie. Oto wezwanie. Czuwajcie, módlcie się i wytrwajcie do końca. Po tym wszystkim, co zobaczyliśmy, jest jasne, że ustalanie dat pochwycenia zawsze prowadziło do błędu, frustracji i rozproszenia. To, czego uczy nas Biblia, to fakt, że nie potrzebujemy ludzkich przepowiedni, ale niezachwianej wiary w obietnicę Chrystusa. Prawdziwym celem nie jest wiedzieć, kiedy przyjdzie, ale jak żyjemy, aż przyjdzie. Dlatego przygotowanie, którego Bóg od nas oczekuje, nie polega na materialnych zapasach, ale na skruszonym sercu przed Nim. To życie w pokucie, świętości i wierności, z oczami utkwionymi w Jezusie. Autorze i dokończycielu wiary. Hebrajczyków dwanaście dwa. Pochwycenie będzie nagłe, ale nie zaskoczy tych, którzy trwają mocno w świetle. Zatem pytanie do ciebie dzisiaj brzmi: gdyby trąba zabrzmiała teraz, czy byłbyś gotowy? Czas na decyzję nie jest później, ale dzisiaj. Czuwajcie, módlcie się i wypełniajcie misję, którą zostawił Chrystus, bo dzień i godzina należą tylko do Ojca, ale przygotowanie należy do każdego z nas. Jeśli dotarłeś do końca tego filmu, to znaczy, że zależy ci na Słowie Bożym. Napisz więc w komentarzach: Panie Jezu, nie wiem, kiedy nadejdzie ten dzień, ale chcę wstąpić z Tobą. Amen.